W nocy 24 lutego rozpoczęła się rosyjska inwazja na Ukrainę, w wyniku której na terytorium Polski przybyło już ponad milion uchodźców, głównie matek z dziećmi uciekających przed wojną. W całym kraju rozpoczęła się pomoc na rzecz obywateli Ukrainy. Mieszkańcy zorganizowali liczne zbiórki darów, natomiast instytucje rządowe, pozarządowe oraz samorządy świadczą pomoc instytucjonalną polegającą m.in. na utworzeniu miejsc noclegowych dla przybywających uchodźców. Nie inaczej sytuacja wygląda na terenie powiatu polickiego. Zbiórki darów organizowane są we wszystkich czterech gminach powiatu polickiego. W Gminnym Centrum Edukacji i Rekreacji w Trzebieży przygotowano miejsca dla ponad 120 osób. Kolejne są przygotowywane w hotelu Dobosz w Policach.
Oczywiście wszystkie konieczne informacje, wszystkie konieczne działania, które dotyczą powiatu polickiego i w zakresie wsparcia osób z Ukrainy w różnych płaszczyznach i wspierania tych, którzy tu są, którzy tu przyjadą i tych, którzy są tam, a trzeba im pomóc, realizujemy. Natomiast nie chcielibyśmy też tego upubliczniać tylko po to, żeby budować wizerunek powiatu przy tak trudnej sytuacji.
Powiat Policki w ścisłej współpracy ze wszystkimi czterema gminami oraz wojewodą jest zaangażowany w wielotorową kampanię mającą na celu pomoc osobom uciekającym przed wojną w Ukrainie. W najbliższym czasie podjęte zostaną kolejne działania, między innymi polegające na aktywności Powiatowego Urzędu Pracy w Policach na poszukiwaniu zatrudnienia dla osób przybywających na teren powiatu polickiego.
Bardzo chętnie na tyle, co możliwe i konieczne, będziemy o tym informować, tylko tak jak wspomniałem, wolimy raczej prowadzić działania i realnie pomagać.
Strażacy z Ochotniczej Straży Pożarnej w Trzebieży uruchomili na parkingu Miejskiego Ośrodka Kultury w Policach mobilny punkt szczepień drive-thru.
Prowadzimy szczepienia przeciwko COVID, tak jak to było wcześniej u nas w straży. Teraz jest dodatkowy punkt tutaj. Oprócz tego można wykonać u nas bezpłatne testy antygenowe też przeciwko COVID.
Z punktu szczepień korzystać mogą wszyscy. Wystarczy podjechać samochodem, przekazać wypełniony formularz i przystąpić do szczepienia. W przypadku wykonywania testów antygenowych niepotrzebne jest skierowanie od lekarza. Z testu antygenowego może skorzystać każdy, który źle się czuje i ma podejrzenie zakażenia koronawirusem. W przypadku pozytywnego wyniku testu antygenowego osoba automatycznie wprowadzana jest do systemu i kierowana na 7-dniową izolację. Natomiast w przypadku otrzymania wyniku negatywnego wydawany jest 48-godzinny certyfikat potwierdzający, że badana osoba jest zdrowa. Punkt czynny jest od poniedziałku do piątku w godzinach od 10 do 17.
W powiecie polickim powstaje mieszkanie wytchnieniowe w ramach trzyletniego projektu Region Dobrego Wsparcia finansowanego ze środków budżetu państwa oraz Europejskiego Funduszu Społecznego w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Zachodniopomorskiego na lata 2014-2020, mający na celu zwiększenie dostępności usług społecznych, w szczególności usług środowiskowych, opiekuńczych oraz usług wsparcia dla osób zagrożonych ubóstwem lub wykluczeniem społecznym.
W 2021 roku Powiat Policki przystąpił do projektu, który jest realizowany przez Regionalny Ośrodek Pomocy Społecznej w Szczecinie, czyli przez Urząd Marszałkowski.
Z mieszkania wytchnieniowego będzie mogła korzystać osoba niepełnosprawna lub niesamodzielna zarówno w zakresie pobytu dziennego, jak i całodobowego.
Takie mieszkanie przydaje się wówczas, gdy w rodzinie, w której znajduje się osoba niesamodzielna, zachodzą jakieś szczególne okoliczności, czyli na przykład opiekun tej osoby musi pójść na operację albo musi załatwić jakieś sprawy. Coś się wydarzyło, że przez jakiś czas nie może opiekować się tą osobą niesamodzielną.
W takim przypadku osoba niesamodzielna może skorzystać z mieszkania wytchnieniowego, które powstaje w Podgrodziu w gminie Nowe Warpno. Do marca 2023 roku usługi te będą bezpłatne. Projekt jest realizowany w formule partnerskiej. Liderem projektu jest województwo zachodniopomorskie. Ponadto uczestniczy w nim Fundacja Nauka dla Środowiska, Caritas Diecezji Koszalińsko-Kołobrzeskiej i Caritas Archidiecezji Szczecińsko-Kamieńskiej. Powiat Policki zgodnie z nowelizacją ustawy Prawo ochrony środowiska zobowiązany jest sporządzić strategiczne mapy hałasu.
Strategiczne mapy hałasu posłużą m.in. do monitorowania jakości hałasu, do wypracowania rozwiązań, które będą służyły do ochrony mieszkańców i społeczeństwa przed nadmiernym hałasem. Będą także wykorzystywane do tworzenia i aktualizowania programów dotyczących ochrony środowiska, ale także będą wykorzystywane do stworzenia przyszłościowo planów zagospodarowania przestrzennego.
Strategiczne mapy hałasu muszą zawierać m.in. identyfikację i charakterystykę źródeł hałasu, wskazanie danych liczbowych dotyczących ludności narażonej na hałas, propozycję działań w zakresie ochrony przed hałasem oraz oszacowanie efektów planowanych działań. Ograniczenia wynikające z map będą musiały być brane pod uwagę przy sporządzaniu planów miejscowych oraz przy wydawaniu decyzji o warunkach zabudowy.
Wykonawca takiej strategicznej mapy hałasu jest zobowiązany do przygotowania takiego opisowego streszczenia, które będzie sporządzone w języku nietechnicznym, niespecjalistycznym, tak żeby zainteresowanemu mieszkańcowi łatwiej było przebrnąć przez te kilkaset stron, jeśli będzie zainteresowany tematem.
Powiat Policki na sporządzenie strategicznych map hałasu ma czas do końca czerwca bieżącego roku. Dokument sporządzony zostanie na podstawie trzech odcinków drogowych, to jest drogi Police-Szczecin, Police-Pilchowo oraz Wołczkowo-Bezrzecze.
Powiat Policki zajął 19. miejsce w kategorii powiaty od 60 do 120 tysięcy mieszkańców w ogólnopolskim rankingu powiatów i gmin edycja 2021 prowadzonym przez Związek Powiatów Polskich. Ranking oparty jest na zasadzie bezpłatnego i dobrowolnego uczestnictwa wszystkich samorządów szczebla gminnego i powiatowego.
Samorządy sklasyfikowane w rankingu powiatów polskich są oceniane przez niezależnych ekspertów w 10 obszarach tematycznych, w tym m.in. w działaniach prorozwojowych, proinwestycyjnych, proekologicznych, czy też działaniach związanych z poprawą funkcjonowania samych samorządów, jak i świadczonych usług dla mieszkańców.
Powiat Policki został doceniony między innymi za realizację przeprowadzonych inwestycji przy wykorzystaniu środków zewnętrznych, w tym programów zarówno krajowych, jak i funduszy unijnych.
Wśród tych inwestycji oczywiście znalazły się te związane z infrastrukturą drogową, jak i te, które dotyczą efektywności energetycznej obiektów należących do jednostek organizacyjnych powiatu polickiego.
Wśród zrealizowanych inwestycji znalazła się modernizacja pływalni Zespołu Szkół im. Ignacego Łukasiewicza w Policach oraz budowa Regionalnego Centrum Wsparcia Osób Niesamodzielnych w Policach i centralizacja usług Starostwa Powiatowego w Policach. Ponadto doceniona została również współpraca powiatu polickiego z organizacjami pozarządowymi. Powiat Policki po raz pierwszy został sklasyfikowany w pierwszej dwudziestce rankingu. Powiat Policki uruchomił na swojej stronie internetowej platformę do prezentacji budżetu na rok 2022, która zawiera informacje o dochodach oraz wydatkach, w tym wydatkach majątkowych, inwestycyjnych zaplanowanych na 2022 rok, a także kalkulator mieszkańca. Ponadto uruchomiona została dodatkowa zakładka zatytułowana Inwestycje, w której wykazane są najważniejsze zadania inwestycyjne realizowane w bieżącej kadencji 2018-2023.
Intencją właśnie tutaj zarządu i zobowiązaniem, które padło na sesji budżetowej, ażeby jak najbardziej próbować przedstawiać, zarażać trochę tą wiedzą mieszkańców powiatu polickiego, którzy bardzo interesują się tym, w jaki sposób są pieniądze z ich podatków, a więc pieniądze publiczne wydawane.
Powiat Policki chciał przygotować taką formułę prezentacji swojego budżetu, aby była ona jasna i przejrzysta dla wszystkich mieszkańców powiatu polickiego. Platforma pozwala w sposób przystępny prześledzić m.in. jak kształtował się budżet powiatu polickiego na przestrzeni ostatnich lat, jak kształtują się przychody z podatków PIT i CIT, a także zapoznać się szczegółowo z wydatkami na poszczególne dziedziny. Uruchomiony został również specjalny kalkulator mieszkańca, dzięki któremu każdy z nas może wyliczyć, jaka część podatku miesięcznego wynagrodzenia będzie wydana przez powiat policki na poszczególne zadania.
Ten sposób prezentacji dostępny na naszych stronach internetowych jest prosty, intuicyjny i w zasadzie nie wymaga jakichś specjalnych umiejętności dotyczących obsługiwania komputera.
Tyle jest trudnych rzeczy w otaczającym świecie i tyle różnych problemów, w których tym bardziej nie możemy zapominać, że 8 marca mamy Międzynarodowy Dzień Kobiet. I drogie panie, mieszkanki powiatu polickiego i wszystkie panie, wszystkiego dobrego z okazji tego święta.